Witajcie drodzy miłośnicy grillowania na kanale Grill trzysta sześćdziesiąt. Dziś jest z nami nowa odsłona Napoleona, mianowicie Rogue Pro S Phantom. Przyjrzymy mu się z bliska, zobaczymy, co go charakteryzuje. Zapraszam do odcinka. Jak wygląda ten grill? Nowoczesny design, Napoleon postawił na czarny mat w tej wersji limitowanej. Moim zdaniem prezentuje się naprawdę świetnie. Ze względu na to, że też wpasuje się praktycznie w każdy ogród. Czarny kolor jest dosyć uniwersalny, prawda? Jeżeli chodzi o panel frontowy, mamy tu podświetlane pokrętła. Trzy palniki główne, dwa do palników dodatkowych. Po przekręceniu grill daje nam znać czerwonym kolorem, że palnik jest odpalony. To też wpływa na bezpieczeństwo użytkowania, ponieważ wiemy, że tu się pali ogień w momencie nawet jak wyłączymy te światełka, palnik, który jest dalej odpalony, świeci się dalej na czerwono, więc wiemy, że go nie wyłączyliśmy. Także mamy jakąś zakrapianą imprezę, może nam się zdarzyć zapomnieć, wystarczy, że popatrzymy na nasz panel i wiemy, o, nie zgasiliśmy grilla. Jeżeli chodzi o pokrywę w tym grillu, e, zacznijmy sobie od rączki. Rączka jest wykończona na czarno, dodatkowo ma też e, uchwycik. Możemy sobie śmiało złapać, nie, nie oparzymy się, nie ześlizgnie nam się dłoń. Jest to wykończone gumą. E, na pokrywie widnieje duży termometr wyskalowany aż do czterystu stopni. Nie bez powodu, ponieważ ten grill ma naprawdę bardzo mocne palniki i taką temperaturę jest w stanie osiągnąć. Dlatego przyrządzenie potraw typu pizza nie będzie to dla niego żadnym problemem. Jeżeli chodzi o samo wykończenie pokrywy, boki mamy zrobione z odlewu aluminiowo-krzemowego, a sam płaszcz jest z podwójnej stali, także to na plus, to wyróżnia ten grill, ponieważ izolacja temperatury będzie naprawdę świetna. Przejdźmy teraz, co znajduje się w skrzydłach naszego grilla. Także z lewej strony podchodzimy, mamy półkę, która jest po prostu klasycznym stoliczkiem, jest ona składana. Widnieje też na niej napis, logotyp Pro S, także wiemy, jaki to jest rodzaj grilla. A z drugiej strony mamy taki palnik, który charakteryzuje Napoleona, jest to Sizzle Zone, który jest też podnoszony, więc mamy dwie pozycje, e, możliwość ustawienia rusztu. W półce znajduje się też otwieracz do butelek, co jest naprawdę przydatne, ponieważ przy grillowaniu naprawdę chce się pić. Palnik ten jest palnikiem ceramicznym, rozgrzewa się do ośmiuset stopni. Myślę, że już wiecie, już słyszeliście o tym palniku nie raz. Jest naprawdę bardzo fajny. Jeżeli chodzi o szafkę, w szafce mamy drzwiczki otwierane frontalnie, z tyłu mamy zabudowany grill, także butla w środku się zmieści i nie będzie jej widać. Dodatkowo tutaj możemy sobie opróżnić tace ociekowe, wyciągamy je prostym ruchem, także nie będzie większego problemu, żeby wyczyścić ten sprzęt. Poniżej cztery skrętne kółka, które są blokowane, łatwo go przemieścić, łatwo go zablokować, ustawić stabilnie w jednej pozycji.
Zajrzyjmy teraz do środka naszego grilla. Tutaj na start wita nas duża półka do podgrzewania. Jest ona wykonana ze stali nierdzewnej. Ma ona miejsce na warzywa, na przykład na ziemniaki lub pieczarki, żebyśmy mogli sobie je ustawić w tych kółeczkach i żeby one zostały podpieczone, przysmażone od spodu. Dodatkowo możemy sobie powkładać nóżki z kurczaka, ee, i po prostu je na wisząco przyrządzić. Od razu w tym grillu nie musimy dokupywać żadnych dodatkowych przystawek. Poniżej znajdziemy palnik do rożna, który też świetnie się sprawdzi właśnie przy opiekaniu na przykład takich nóżek, ale też przy samym rożnie czy przy robieniu pizzy. Pod palnikiem do rożna mamy ruszt z prętów nierdzewnych. Są to naprawdę grube pręty. Nierdzewka jest materiałem, który tak naprawdę starczy nam na całe życie. Boszem byśmy musieli to przeciąć, żeby, żeby coś się z tym stało, prawda? Wyciągnijmy ruszt ciężki, można robić biceps bez problemu. Odłożę sobie te rzeczy i przejdziemy do tego, co znajduje się poniżej. Jak widzicie, pod rusztem znajduje się naprawdę gęsto aromatyzerów. Te wariaty odpowiadają nam za to, żeby wyłapywać jak najwięcej tłuszczy i nadawać jak najwięcej smaku naszym potrawom. Dodatkowo odpowiadają również za rozprowadzenie temperatur na ruszcie. W momencie, kiedy taki aromatyzer nam się nadgrzeje, odda, tempera- odda tą temperaturę i nie będziemy mieli spadków temperatur na ruszcie. Poniżej znajdziemy już głównych graczy, czyli palniki. Jest to grill trzypalnikowy, dlatego też widzimy, mamy trzy główne tuby. Pomiędzy nimi znajdują się łączniki, które odpowiadają za to, że, że w momencie jak grill, że w momencie jak któryś z palników zgaśnie, on tu odpali się od drugiego i będzie działał sobie dalej. To, co zostało już pod palnikami, to jest sam kociołek. Możecie zwrócić uwagę na to, że jest naprawdę mocno zamknięty. Mamy tylko niewielki otwór na samym dole, po to, żeby tłuszcz sobie ściekał do ociekacza i żebyśmy mogli go łatwo sobie wyczyścić. A tak to izolacja naprawdę pełną gębą. Kocioł jest oczywiście wykonany z odlewu aluminiowo-krzemowego, nie może być inaczej. Materiał, który nie koroduje oraz świetnie izoluje temperatury. Także w momencie, kiedy nawet osiągniemy ponad czterysta stopni w tym grillu, ten materiał nie przepali się, nie będzie żadnego problemu z nim i z utrzymaniem tego grilla. Dobra, wiecie jak wygląda ten sprzęt, wiecie z czego jest zrobiony. E, pozostaje tylko dowiedzieć się, jak się na nim grilluje, a do tego zachęcam Was do zakupu. Wtedy na pewno dowiecie się, jak się na nim <laughs> grilluje, ponieważ sami <laughs> przetestujecie to w swoim ogrodzie. <laughs> Także takim słowem zakończenia Was żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!